Witam na przeglądzie w sklepie Pepco. Dzisiaj zobaczycie nowości, także wielkanocne, akcesoria, dekoracje i ozdoby, jakie kupić można w tym sklepie. Jak właśnie widać, nowości pojawiły się także w nowych kolekcjach, jakie są w sklepie Pepco. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Talerzyki i miski, które właśnie widzicie, są z nowej kolekcji Spring Nostalgia. Dwa rodzaje talerzyków mają charakterystyczne dla kolekcji kwiatowe wzory. Widoczna teraz miska jest dolomitowa, ma średnicę dwadzieścia dwa centymetry, kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Nadaje się do mikrofalówki, nie może natomiast być myta w zmywarce. Ten dolomitowy talerzyk z tej samej serii co wcześniej pokazana miska kosztuje dwanaście złotych, ma średnicę dziewiętnaście centymetrów. Poza tym w sklepie Pepco kupić możemy też takie szklane kubeczki. Ten kosztuje dziesięć złotych, nie może być myty w zmywarce, nie nadaje się też do mikrofalówki. Pojemność kubeczka to czterysta pięćdziesiąt mililitrów. Nowością w kolekcji Water Drop są widoczne teraz ramki na zdjęcia. Ramka ma wymiary dziesięć na piętnaście centymetrów, kosztuje piętnaście złotych. W tej kolekcji jest także szklana klepsydra. Ma wysokość około osiemnaście centymetrów, kosztuje dwadzieścia złotych. Zobaczmy teraz na dekoracje i akcesoria wielkanocne, jakie kupić można już w sklepie Pepco. I tutaj mamy następną wielkanocną nowość za dwadzieścia złotych, jaką jest ceramiczny zajączek ze sztucznymi kwiatami. Do wyboru jest kilka dekoracji ze sztucznych roślin oraz kwiatów. czterdzieści złotych kosztuje ta dekoracyjna poduszka z wiosennym skrzatem i wiosennymi wzorami. Ma wymiary czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów, postać skrzata jest z jednej strony poduszki. A oto następna nowość, również wiosenna poduszka w wiosenne wzory i z wiosennym napisem. Jest prostokątna, ma wymiary czterdzieści na sześćdziesiąt centymetrów, kosztuje trzydzieści pięć złotych. Wzorzysta jest z jednej strony. Jest także pluszowa poduszka wielkanocna, mająca kształt zająca. Ma wymiary czterdzieści dziewięć na dwadzieścia dziewięć i pięć centymetrów, kosztuje dwadzieścia pięć złotych.
A oto wielkanocne figurki przedstawiające zające, jakie kupić możemy w sklepie Pepco. Ta dekoracja na przykład kosztuje piętnaście złotych. Zająca widocznego zaraz obok, po lewej stronie, dostępnego w kilku wzorach, kupić możemy za dziesięć złotych. Tyle samo, bo również dziesięć złotych kosztuje ten wielkanocny zając w kolorze złotym. Nowością wśród dekoracji są także ceramiczne wielkanocne skrzaty. Taką figurkę również kupić możemy za dziesięć złotych. Wśród nowości wielkanocnych w sklepie Pepco znajdziemy także słomiane zające, których cena to dwadzieścia pięć złotych. Dekoracja dostępna jest w kilku wzorach. Jest także taka wielkanocna metalowa dekoracja. Tutaj dostępna była w dwóch kolorach, białym oraz zielonym. Dekoracja na kształt wielkanocnego koszyka z uszami zająca kosztuje dziesięć złotych. Zaraz obok widać zestaw wielkanocnych kurczaczków. Komplet zawierający trzy kurczaki kupić możemy za dziesięć złotych. I jeszcze jeden wśród ceramicznych wielkanocnych zajęcy, taki jak ten dostępny był już w zeszłym roku. Tą wielkanocną dekorację kupić możemy za dwadzieścia złotych. Jest też taki wielkanocny zając pokryty pluszem. Cena tej wielkanocnej ozdoby to dwadzieścia pięć złotych. W tym sklepie Pepco dostępny był w jednym rozmiarze. Wśród wielkanocnych ozdób i dekoracji znaleźć możemy także ceramiczne koszyki, dostępne w kilku kolorach do wyboru. Każdy z koszyków ma ten sam wzór, kosztuje dwadzieścia złotych. A oto następne wielkanocne ozdoby i elementy dekoracyjne. sześć złotych kosztują sztuczne bazie. Kolorowe wielkanocne dekoracje obok kupić możemy za pięć złotych. W sklepie Pepco znajdziemy także wielkanocne zawieszki mające kształt pisanek. pięć złotych kosztuje zestaw zawierający dwanaście pisanek dostępnych w kilku kolorach. W tym sklepie kupić możemy także wielkanocny, dekoracyjny, świetlny łańcuch z lampkami L E D. Oświetlenie z pisankowymi ozdobami kosztuje piętnaście złotych. Ma całkowitą długość trzysta czterdzieści centymetrów, działa na baterię. Wśród ozdób wiosennych i wielkanocnych znajdziemy także taki zestaw zawierający cztery kolorowe motyle, każdy w innym kolorze. Cena zestawu to dziesięć złotych, tyle samo kosztuje zestaw zawierający trzy kolorowe ptaki.
W sklepie Pepco na Wielkanoc kupić możemy także wielkanocne koszyki. Białe z serwetką w kolorze białym lub wzorzystą. Cena tego rodzaju koszyka to dwadzieścia pięć złotych. Są także koszyki z materiału z motywem zająca. Takie jak te dostępne były już w zeszłym roku. W tym roku kupić możemy je ponownie. Koszyk mający średnicę szesnaście centymetrów kosztuje piętnaście złotych. Wybierać możemy też pomiędzy różnymi kolorami koszyków drewnianych. Takie jak te dostępne w jednym rozmiarze kosztują sześć złotych. Jest także koszyk wiklinowy z wielkanocną dekoracją. Niestety nigdzie nie są podane wymiary tego koszyka. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych. W sklepie Pepco kupić możemy także duże dekoracyjne zawieszki z tworzywa sztucznego mające kształt pisanki. Dekoracja dostępna jest w kilku kolorach do wyboru. Każda z pisanek kosztuje dziesięć złotych. W tym sklepie kupić możemy także różnokolorowe wielkanocne gałązki. Każda z takich dekoracji kosztuje cztery złote. osiem złotych kosztuje dekoracja ze sztucznych gałązek, sztucznych roślin oraz pisanek z tworzywa sztucznego. Z tworzywa sztucznego są także zawieszki pisanki, takie jak te, które właśnie teraz widzicie. Zestaw zawiera dwanaście. Dostępne są w kilku rozmiarach i kolorach. Cena takiego zestawu to dziesięć złotych. Wśród rzeczy wielkanocnych znaleźć możemy także wiosenne skrzaty z materiału. Skrzaty znajdziemy w różnych kombinacjach kolorystycznych. Każdy z takiego rodzaju skrzatów kosztuje dziesięć złotych. Wśród dekoracji znajdziemy także metalowe skrzaty z króliczymi uszami. Dekoracyjny skrzat trzymający pisankę kosztuje trzydzieści złotych. A oto wiosenny szklany słoik z ceramiczną pokrywką w kwiatowe wzory. Taki słoik kupić możemy za dwadzieścia pięć złotych, ma pojemność dwa tysiące dziewięćset mililitrów. A oto zestaw zawierający okrągłe, filcowe podkładki na stół. Kosztuje dwanaście złotych, zawiera dwie duże i dwie mniejsze podkładki. Mniejsze pod na przykład szklankę lub kubek mają średnicę dziesięć centymetrów, większe trzydzieści osiem centymetrów. Wielkanocna jest także drewniana deska do krojenia, mająca kształt zająca. Deska z drewna bambusowego kosztuje dwadzieścia złotych, ma wymiary trzydzieści osiem na dwadzieścia osiem centymetrów.
Kształt zająca ma także stroik wielkanocny, którego cena to trzydzieści złotych. Wykonany jest z gałązek oraz sztucznych roślin. dziesięć złotych kosztuje ceramiczny świecznik wielkanocny. Dostępny jest w kilku widocznych teraz kolorach. Nadaje się przede wszystkim na tea lighty oraz mniejsze świeczki. Za dwanaście złotych kupić możemy też taki właśnie stroik wielkanocny. Wykonany jest ze sztucznych roślin oraz styropianowych pisanek. I jeszcze jedna wielkanocna dekoracja ze sztucznych roślin, kwiatów oraz pisanek z tworzywa sztucznego. Taką świąteczną ozdobę kupić możemy za dziesięć złotych. dziesięć złotych kosztują także te, między innymi naturalne elementy dekoracyjne. Z tworzywa sztucznego są dwie widoczne tutaj pisanki. Jest także zestaw zawierający dwanaście między innymi filcowych kwiatów. sześć złotych kosztuje komplet z różnego rodzaju kwiatami do wyboru. Za pięć złotych kupić możemy sześć dekoracyjnych marchewek. pięć złotych kosztuje trzydzieści różnokolorowych styropianowych pisanek. Co jeszcze poza tym kupić możemy w sklepie Pepco? Zobaczmy. Na przykład solarną lampę naścienną z czujnikiem ruchu, której cena to dwadzieścia złotych. Lampa przeznaczona jest do użytku zewnętrznego. Za osiem złotych termiczną składaną torebkę, mającą wymiar dwadzieścia jeden na szesnaście i trzynaście centymetrów. Wśród nowości jest także okrągła dekoracyjna taca mająca średnicę trzydzieści jeden i pół centymetra. Cena tacy to dwadzieścia złotych, dostępna jest w jednym kolorze oraz w jednym wzorze. Są także ceramiczne dekoracje naścienne mające kształt jaskółki. dwanaście złotych kosztuje dekoracja taka jak ta, której wymiary podane są na metce. Ma długość około siedemnaście centymetrów. I jeszcze jedna nowość, jaką jest to okrągłe metalowe dekoracyjne pudełko z pokrywką. Pudełko kupić możemy za piętnaście złotych, ma średnicę około piętnaście centymetrów. Pozostałe wymiary podane są na metce. dziesięć złotych to cena metalowej osłonki na doniczkę mająca średnicę jedenaście i pół i wysokość osiemnaście i pół centymetra.
W nowej kolekcji Royal Teal jest także świeca zapachowa w szklanym, dekoracyjnym pojemniku. Widoczną teraz świecę kupić możemy za dziesięć złotych. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.